Kim jestem? Pomimo że spędzamy ze sobą naprawdę sporo czasu, nie jest łatwo odpowiedzieć na te pytanie. Według neurobiologów w naszych mózgach jest więcej potencjalnych połączeń neuronalnych niż wszystkich gwiazd we wszechświecie. Co oznacza, że drzemie w nas wręcz nieskończony potencjał, który warto odkryć, aby w pełni rozwinąć skrzydła. Uwaga! Obejrzenie tego filmu nie sprawi, że poznasz siebie. Prawdopodobnie nie poznasz też siebie na przestrzeni najbliższych dni, miesięcy, ani nawet lat. Dlaczego? Po pierwsze, jesteśmy bardziej złożeni niż nam się wydaje. Samo poznanie psychologii czy nauk o mózgu nie wystarczy, aby w pełni poznać siebie. Każdy z nas jest niepowtarzalną i indywidualną osobą i żeby się poznać, musimy wejść w głąb swojej psychiki i swojego serca. Po drugie, cały czas się zmieniasz. Każdego dnia zdobywasz nowe doświadczenia, rozmawiasz z innymi ludźmi i poznajesz nowe informacje. To wszystko sprawia, że twoje myślenie, a co za tym idzie cały ty, również jesteś inny każdego dnia. Dlatego poznawanie siebie to proces, który trwa całe życie. Poza tym bardzo często żyjemy w kłamstwie. Zranienia, kompleksy i niskie poczucie własnej wartości sprawiają, że chowamy się za maskami i udajemy kogoś, kim nie jesteśmy. Co nie tylko utrudnia poznanie siebie, ale często prowadzi również do frustracji, wypalenia, a nawet depresji. Dlatego pomimo tych wszystkich trudności warto spróbować lepiej poznać siebie, ponieważ jeśli nie dowiesz się, kim jesteś, czego tak naprawdę chcesz od życia, a także tego, w czym jesteś dobry i co daje ci satysfakcję, to prawdopodobnie nigdy nie osiągniesz spełnienia i zadowolenia ze swojego życia. Jak w takim razie lepiej poznać siebie? Zacznij od ciszy. Telefony bombardują nas relacjami gwiazd, znajomych, kolejnymi trendami i modą, za jaką musimy podążać. Do tego dochodzą oczekiwania innych osób. Rodzice chcą, abyś został lekarzem, prawnikiem lub informatykiem, a znajomi zachęcają cię na kolejną imprezę i mówią, żebyś olał to, co mówi ci twoja rodzina. Niestety, im więcej słuchamy innych, tym trudniej odpowiedzieć nam na pytanie, kim tak naprawdę jestem i czego tak naprawdę chcę. Oczywiście, nie chodzi o to, żeby całkowicie zamknąć się na słowa innych osób. Osoby, które nas znają, mogą czasami zauważyć w nas coś, czego my sami nigdy nie dostrzegaliśmy. Jednak po pierwsze, warto słuchać opinii tych osób, które nas kochają i chcą dla nas dobrze, a po drugie, to ty ostatecznie będziesz musiał skonfrontować się z tym, czy to, co powiedziała ci ta osoba, faktycznie jest prawdą o tobie. Dlatego jeśli chcesz lepiej poznać siebie, to musisz zacząć od wyciszenia. Wyłącz swój telefon, zdystansuj się od słów innych ludzi i siądź w cichym, spokojnym miejscu, ponieważ tylko w takich okolicznościach możesz znaleźć odpowiedź na pytanie, kim tak naprawdę jestem.
Obserwuj, co dzieje się w twoim wnętrzu. Pomyśl, jak poznajesz innych ludzi. Jeśli chcesz kogoś naprawdę poznać, to sama rozmowa może być niewystarczająca. Zazwyczaj najwięcej prawdy o człowieku zdradzają nie słowa, a jego czyny. I w taki sam sposób spróbuj podejść do poznania siebie. Postaraj się zaobserwować i przeanalizować własne zachowania, a także myśli i emocje im towarzyszące. Nie jest to jednak takie proste. Zazwyczaj jako ludzie mamy tendencję do popadania w skrajności. Albo nadmiernie skupiamy się na tym, co nam wyszło, albo biczujemy się swoimi porażkami. Dlatego jeśli chcesz uczciwie poznać siebie, to musisz nabrać do siebie pokory. I z jednej strony spojrzeć na swoje wady i słabości, a z drugiej na swoje talenty, wartości i potencjał, jaki w tobie drzemie. Szczególnie warto obserwować siebie podczas trudnych zadań i radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami. Są one naszymi najlepszymi nauczycielami, ponieważ to w kryzysowych sytuacjach często objawia się nasza prawdziwa natura. Dlatego nie uciekaj od wyzwań, tylko stawiaj im czoła i traktuj je jako dobre okazje do nauki i lepszego poznania siebie. Warto też zapisywać swoje obserwacje i spostrzeżenia i przyglądać się, jak zmieniają się w czasie. Świetną metodą jest pisanie dziennika lub pamiętnika. Możesz zapisać w nim wszystko. Na przykład, co jest dla ciebie ważne, jakie emocje dziś ci towarzyszyły i o czym mogą cię informować, a także za co jesteś wdzięczny. Pisanie pomoże ci lepiej zrozumieć siebie i spojrzeć na swoje życie z dystansem. Zrób test osobowości. Na podstawie testów możesz poznać swoje talenty, swoje mocne i słabsze strony, zbadać style radzenia sobie ze stresem, określić swoje kompetencje społeczne i emocjonalne, a także lepiej zrozumieć, dlaczego zachowujesz się w taki, a nie inny sposób. Testy pomogą Ci poznać swoją osobowość i nazwać to, czego nie potrafisz wytłumaczyć. Jednak pamiętaj, że test stanowi tylko podstawę do dalszej rozmowy i omówienia wyników. Dlatego jeśli zrobisz test, to skonsultuj swoje wyniki z kimś, kto ma większe doświadczenie. Rozmowa z psychologiem czy z trenerem mentalnym pomoże Ci zrozumieć, w jakim kierunku możesz rozwijać swój potencjał i nad czym powinieneś pracować. Zadawaj pytania. Samo zrobienie testu nic nam nie da, jeśli nie spróbujemy samodzielnie wejść w głąb swojej psychiki. Świetnym narzędziem do przemyślenia tego, kim naprawdę jestem, jest zadawanie pytań. Spróbuj pomyśleć, co myślisz o sobie, jakie emocje towarzyszą ci, kiedy myślisz o sobie, co cię interesuje i co lubisz robić, co pochłania cię w taki sposób, że nie potrafisz się od tego oderwać, w czym jesteś dobry, co w sobie lubisz i jakie swoje cechy uważasz za wartościowe, za co możesz sobie pogratulować. Jakich słów używasz, kiedy komunikujesz się z innymi? Jakie treści oglądasz i czym karmisz swoją psychikę? Pamiętaj, że jeśli chcesz poznać siebie w pełni, to musisz poznać również tę część siebie, z której nie jesteś dumny, która bywa słaba i mroczna.
Zadaj sobie pytania. Czy kiedy jesteś w towarzystwie, udajesz kogoś, kim nie jesteś? Czy oszukujesz siebie i innych ludzi? Czy to sprawia, że czujesz się silniejszy i bardziej pewny siebie? A może napełnia cię wstydem? Jakie są twoje najmroczniejsze fantazje? Czy czasami przepełnia cię agresja? W jakich sytuacjach się to ujawnia? Za jakie rzeczy trudno ci się zabrać? Z czym czujesz, że powinieneś się skonfrontować i od czego wiecznie uciekasz? Odpowiedź na te pytania może być trudna, ponieważ uderza ona mocno w nasze ego. A my często jesteśmy zbyt dumni i zbyt zapatrzeni w siebie, aby zauważyć, że pewne rzeczy powinniśmy zmienić, aby poprawić swoje życie. Warto jednak się tego podjąć, ponieważ jedyny sposób na lepsze poznanie siebie to właśnie stopniowe rozbrajanie swojego ego, które ukrywa nasze prawdziwe ja. Można to porównać do ściągania kolejnych masek, aż do momentu, kiedy zobaczymy swoją prawdziwą twarz. Dlaczego warto odkryć, kim tak naprawdę jestem? Po pierwsze, poznanie siebie pomoże ci odkryć to, czego tak naprawdę chcesz od życia. Znając swój charakter, swoje talenty i swoje cele, łatwiej będzie ci znaleźć satysfakcjonującą pracę, dobrych znajomych i zbudować wspierającą relację. Weźmy chociażby przykład związku. Każdy z nas mniej lub bardziej pragnie miłości. Jednak aby znaleźć właściwą osobę i stworzyć z nią satysfakcjonującą relację, musisz wiedzieć, czego tak naprawdę szukasz i czego oczekujesz w relacji z daną osobą. Bez świadomości twoich potrzeb i oczekiwań prawdopodobieństwo, że trafisz na niewłaściwą osobę, będzie bardzo duże. Po drugie, jeśli poznasz siebie, dowiesz się, nad czym pracować, aby w pełni zrealizować swój potencjał. Możesz mieć mnóstwo niesamowitych cech i talentów, jednak jeśli nie będziesz nad nimi pracował, to nigdy w pełni nie rozwiniesz swojego potencjału. Pomyśl, czy gdyby Leo Messi bazował tylko na swoim talencie i nie podporządkował całego swojego życia treningom i diecie, to czy udałoby mu się osiągnąć taki sukces? Czy gdyby Elon Musk nie pracował po kilkanaście godzin dziennie i nie czytał setek książek, aby nieustannie się dokształcać, to czy stałby się najbogatszym człowiekiem na świecie? Sam talent nic nie znaczy, jeśli nie włożymy pracy, aby go rozwinąć. Dlatego jeśli odpowiesz na pytanie, kim jestem, pomyśl, co możesz zrobić, aby stać się jeszcze lepszą wersją samego siebie. Być może nie przykładasz się do nauki i zaniedbujesz swoje obowiązki. Być może zacząłeś jakąś pracę albo projekt i zamiast to skończyć, nieustannie od tego uciekasz. Być może pokłóciłeś się z kimś, kto jest dla ciebie ważny, ale boisz się pierwszy wyciągnąć rękę. Pomyśl, czy możesz coś z tym zrobić. Czy możesz lepiej przygotować się na następny sprawdzian. Albo zadzwonić do znajomego i pogadać o tym, co zaszło między wami. Pomyśl też, jakie cechy naprawdę chcesz rozwijać. W co powinieneś się zaangażować, aby rozwinąć to, co w tobie dobre, a także co jest dla ciebie najważniejsze i czemu chcesz poświęcić więcej czasu.
Potęga zmiany naszego życia nie jest związana tylko z wielkimi czynami i nie wydarzy się magicznie na skutek czegoś wielkiego. Twoje życie zmienia się przede wszystkim w małych decyzjach, jakie codziennie podejmujesz. Dlatego jeśli podejmiesz pracę, aby rozwinąć swój potencjał, to po pierwsze, z czasem zaczną wyłaniać się przed tobą kolejne możliwości rozwoju, a po drugie, będziesz coraz bardziej świadomy, nad czym pracować, aby mieć naprawdę dobre życie. Dlatego nieustannie rzucaj sobie wyzwania, staraj się rozwijać swoje zdolności i kompetencje, bądź wierny swoim wartościom i pamiętaj, nie bój się mierzyć wysoko, ponieważ twój potencjał jest naprawdę ogromny, a to, czy go rozwiniesz, zależy wyłącznie od ciebie. Dajcie znać, co Wam pomaga poznawać swoją prawdziwą twarz. A jeśli podobał się Wam dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję i dzwoneczek. Natomiast po więcej materiałów edukacyjnych zapraszamy na naszą stronę odnaleźćsiebie.edu.pl. Do zobaczenia.